Winga po wszystkim, z tej strony Briar, a dzisiaj zapraszam Was na film, który jest już setnym na tym kanale, więc to, co dzisiaj będziecie oglądać, będzie swego rodzaju specjalem na tą piękną liczbę. Jak mogliście zauważyć po tytule, będę przedstawiała listę lalek Ever After High, które najprawdopodobniej zostały zapomniane przez fanów. Jeżeli jesteście ciekawi tego rankingu, to zachęcam gorąco do wzięcia sobie jakiejś herbaty, ciasteczka, no i już płynnie możemy przejść do filmu. Na pierwszym miejscu umieściłam Raven Queen z linii San Diego Comic Con International, która wydała lalkę dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Jak można zobaczyć, była przeznaczona bardziej dla starszych kolekcjonerów. Oprócz Raven wydane zostały jeszcze Cerise i Cedar, a jedną z nich nawet omówię, ale to dopiero potem. Lalka powstała na zasadzie odcinka Ceremonia Dziedzictwa i trzeba przyznać, że producenci naprawdę się postarali. Jej dodatki, sukienka, fryzura, makijaż czy pióra wyglądają majestatycznie i zjawiskowo. Kolorystyka też jest perfekcyjnie dobrana, co daje zabawce dodatkowo mrocznego klimatu. Nawet pudełko jest dopracowane, po prostu czysta perfekcja pod każdym względem. Samą lalkę można było wtedy kupić na stronie internetowej typu Allegro, Amazon czy eBay, gdyż w polskich sklepach nie była dostępna. Bynajmniej ja jej nigdzie nie widziałam, nie wiem jak wy. I teraz taka ciekawostka, ponieważ oprócz możliwości kupienia lalki przez internet, można było ją także wygrać w konkursie z Natalią Schroeder, która była wtedy główną ambasadorką Ever After High. W konkursie było kilka zadań, które trzeba było wykonać na czas oczywiście. Pamiętam, że było tam wstawienie jakiegoś swojego zdjęcia i podpisanie go jakimś cytatem oraz ułożenie historyjki. Tam był szablon, trzeba było po prostu wpisać to, co postacie miały mówić. Osobiście brałam udział w konkursie, ale niestety nic nie wygrałam. Pamiętam, że było mi trochę smutno, no ale cóż, mówi się trudno i żyje się dalej. Kolejną lalką, a raczej lalkami są Lizzie, Kitty i Ginger z serii Book Party. Lalki, choć widać, że miały lekko ograniczony budżet i nie są zbyt popularne, mimo tego ich wykonanie jest naprawdę dobre. Stroje dziewczyn są skromne, ale mają ładny krój i wzory na nich. Szczególnie mi się podoba wygląd Lizzie. Mogę nawet śmiało rzec, że jest najładniejsza z całej trójki. Karciany wzór na dole sukienki, czerwona opaska i złoty książkowy naszyjnik świetnie komponują się z resztą. Co do Kitty, to w niej mi się podoba pewien mały szczegół, który możecie uznać za infantylny, ponieważ jest to jej uśmiech. Przez to, że jest on znacznie mniejszy niż w basicowej serii, nadaje on kotce więcej naturalności i takiej szczerości. Do Ginger jedynie mam jedno ale, gdyż do zestawu nie dodano jej okularów, a to jest, jakby nie patrzeć, jej znak rozpoznawczy. Poza tym ta trójka definitywnie pokazuje, że da się stworzyć dobrze wykonane lalki pomimo mniejszego budżetu.
I nie ukrywam też, że chciałabym je mieć w swojej kolekcji. Następną lalką jest Cedarwood od Comic Con International. Lalka, podobnie jak Raven czy Cerise, mimo że jest uznawana za kolekcjonerską, jest bardzo zapomniana, chyba nawet bardziej niż one. Przyznaję się, że kiedy szukałam o niej więcej informacji czy zdjęć, uwierzcie mi, że z trudem je zdobyłam, bo albo ich było mało, albo się powtarzały. Co do samej lalki, bardzo mi się spodobał pomysł umieszczenia zabawki na złotych sznurkach, aby imitować to, że Cedar jest prawdziwą kukiełką. Mało tego, dodanie oślich uszu i opuszczonej szczęki to ciekawe nawiązanie do samej historii Pinokia. No po prostu cudo. Strój też nie jest zły, ale według mnie jest za bardzo przesadzony, szczególnie jego góra. Poza tym buty Cedar to istny majstersztyk. Ten kolor, zegar z kukułką, tam są wszystkie najmniejsze detale. Tylko jej włosy się kiepsko odznaczają na tle reszty. Ich kolory nadają lalce niepotrzebnie kiczowatości, co może od niej odpychać. Dużo lepszym sposobem byłoby zostawienie naturalnego koloru włosów Cedar i dodanie jej kilku fioletowo-różowych pasemek. Tak czy owak, lalka zasługuje na miejsce w tym filmie, ale co najważniejsze, na zdecydowanie większy rozgłos. Przedostatnimi lalkami będą Bunny i Alistair z serii Carnival Date. Choć na YouTubie jest sporo filmów na ich temat, to sam dwupak nie cieszył się popularnością, pomimo że wyszedł w czasach rozkwitu marki. Ogólnie zestaw jest uroczy i ma śliczne dodatki w postaci waty cukrowej w kształcie królika czy maskotki, ale jeśli chodzi o lalki, to niekoniecznie. W żadnym razie nie uważam, że wyszły tragicznie, tylko są one trochę zmarnowanym potencjałem. Alistair wygląda śmiesznie w spodenkach na szelkach i kraciastej dziadkowej koszuli, a outfit Bunny także jest średnio wykonany, bardziej tutaj znowu ze strony kolorystycznej. Nie wiem, czemu tak jest, ale jakoś na artach pudełka obydwoje wyszli o wiele lepiej niż w wersji lalkowej. Jeszcze zapomniałabym dodać, że Bunny znacznie lepiej wygląda w grzywce na bok niż na prosto. Ta mała zmiana sprawia też, że dziewczyna wygląda na dojrzalszą. Pomimo tego, że seria Carnival Date nie jest jakoś wybitna, to fajnie by było, gdyby zyskała odrobinę popularności, choćby ze względu na jej słodką i delikatną otoczkę. Ostatnią lalką na liście jest C A Cupid's Heartstruck, która powstała ze względu na odcinek o tym samym tytule. Już na pierwszy rzut oka widać, że lalka została wykonana z dbałością o najmniejsze detale. Makijaż Cupid także jest śliczny. Cienie są świetnie dobrane, a serduszka na policzkach nadają lalce uroku. Sukienka jest cudownie dopracowana, ma ciekawy krój i dobrze dobrane kolory. Największą robotę robią jednak skrzydła z różami i sercami, które dodają lalce majestatyczności. Ponadto szalenie mnie zaintrygowały ozdobne pnącza na rękach oraz szyi, zresztą wspaniale dopełniających resztę stroju. I chociaż nie przepadam za postacią Amory, jestem naprawdę nią zachwycona w tej serii i ubolewam, że nie było możliwości kupna jej w Polsce i tym samym słuch o niej zaginął, a nie powinien.
I tym sposobem dotarliśmy do końca tego filmiku. Bardzo dziękuję za oglądanie i koniecznie dajcie znać, czy kojarzycie te lalki, a także czy chcielibyście drugą część. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście tutaj nowi. A ja się tymczasem z Wami żegnam i do następnego filmu.